Hej, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Wojtek i miło mi was gościć w kolejnym unboxingu Pixelboxa. Słuchajcie, dzisiaj zabieramy się za Pixelboxa lipcowego. Co prawda mamy sierpień, ale no troszeczkę tutaj czekał na to, aż zostanie przeze mnie otworzony. Także moi drodzy, zobaczymy sobie, co dzisiaj jest w środku. Standardowo, jak to w przypadku Pixelboxa, mogą być bardzo różne rzeczy, więc jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak to w ogóle będzie wszystko wyglądało. Więc co? Myślę, że zaczniemy sobie od unboxingu. Ok, moi drodzy, słuchajcie, mamy pełną listę. Mamy pełną listę tutaj rzeczorów, które się znajdują. Ja jestem bardzo, bardzo ciekaw, co dzisiaj e, i co w tym Pixelboxie sobie zobaczymy. Natomiast widzę, że e, lipcowym tematem jest, słuchajcie, D C. Więc e, jestem bardzo, bardzo ciekaw, co z D C tutaj uda nam się ogarnąć. Szkoda, że nie Marvel, bo przyznam wam się szczerze, że jak wiecie, jestem Marvel, Marvel Boyem. Nie wiem, czy mogę to tak nazwać Marvel Boyem, ale wolę Marvela. No nieważne. Dobra, słuchajcie, co my tu mamy? Światełko na niebie, czyli licencjonowany reflektor z logiem Batmana. Uwaga, może z... zwabiać nietoperze. Hmm. Zwabiać nietoperze, dobrze. Więc, słuchajcie, domyślam się, że to jest to i to jest... Okej. Projektor. O, będziecie kiepsko widzieć. Natomiast to jest otóż to taki, otóż to Batman. I tutaj chyba mamy... Aha, czyli słuchajcie, posiada on tutaj jeden projektor cały, dodatkowo dwadzieścia cztery różne naklejki i potrzeba baterii. I tutaj problem największy jest taki, że baterii nie posiadam w chwili obecnej. Uuu, to niestety chyba nie sprawdzimy go, ale spokojnie damy radę, zaraz wszystko sobie zunboxujemy. Także słuchajcie, tutaj są wszystkie e, stickery, kurczę, nie mam, słuchajcie, nie wziąłem statywu do drugiego aparatu i jest delikatna lipa. Także słuchajcie, stickersy wyglądają w ten otóż to sposób. Także takie stickersy tutaj sobie znajdziemy. Dobra, natomiast ja myślę, że sobie go otworzymy i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda, bo aż sam jestem bardzo, bardzo ciekaw. Domyślam się, że to będzie coś w stylu, nie wiem, czy kojarzycie, są takie, jakby to nazwać, na święta, takie reflektory, które gdzieś tam rzucają cień i cokolwiek na, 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 na budynki i tak dalej. Domyślam się, że to będzie w bardzo, bardzo podobnym stylu, ale no tak, oczywiście weź to teraz otwórz, człowieku, bez nożyczek. Wiecie, czego nie lubię najbardziej? Śliskich pudełek i dodatkowo jeszcze zaklejonych taśmą. To jest, kurczę, jakieś kuriozum, no ale dobra, powiedzmy, że się udało, przyklejmy sobie tu z boku i zobaczmy, co w trawie piszczy i co jest w środku. Okej. U, słuchajcie, tutaj cała, uuu, jakieś kartridże, coś, czekajcie, ja sobie to odłożę tutaj na bok. Okej, słuchajcie, mamy, o. O. No dobra, mamy, słuchajcie, sam reflektor. Ej, wygląda spoko, powiem wam szczerze. Pytanie tylko, jak on będzie działać.
Okej, dobra, ja już widzę, słuchajcie, że to jest coś w takim otóż to stylu. Um, bardzo podobny, moi drodzy, jak te wszystkie reflektory właśnie, o których mówiłem wcześniej, jeżeli chodzi o święta i tak dalej. Tutaj e, od góry wrzucamy kartridże z naklejkami, ale to zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. Możemy go dać góra, dół, lewo, prawo, znaczy no góra, dół, na boki nie za bardzo. Niestety, tak jak już mówiłem, nie mam baterii, więc nie będę w stanie tego przetestować, ale może na moim Instagramie wrzucę wam jakieś zdjęcie ładne, bo może mi się uda ogarnąć. Dobra, tutaj mamy stickersy i domyślam się raczej na sto procent, że to są, słuchajcie, te kartridże. Dobra, wiatrak mi tu wieje, więc mi wszystko wywiewa. Czekajcie, zrobimy mały porządek. Okej, słuchajcie, porządek zrobiony i słuchajcie, mamy tutaj naklejki, ale powiem wam szczerze, że zastanawiam się, jak one mają działać, bo jeżeli mamy dwadzieścia cztery naklejki, a mamy tylko cztery takie otóż to magiczne, czarodziejskie, przeźroczyste rzeczy. Hmm. Aha, dobra, czyli standardowo będziemy musieli to dać odwrócone, ale wiecie co wam powiem? To są naklejki. To są autentycznie naklejki, które my musimy nakleić na te... Okej. Dobra, ale ja już widzę, że muszę to nakleić... O kurczę. No, powiem wam... Dobra, wydaje mi się, że jest okej. Tylko że... Będę z wami w stu procentach szczery, że wielka szkoda, ale to autentycznie wielka szkoda, że nie ma więcej na wszystkie naklejki, bo tak to to co? Chciałbym sobie zmienić, no to muszę to odkleić i to już jest do wyrzucenia. No dobra, ale działa to w ten sposób, że mając to w ten sposób, musimy to dać odwrotnie. W żadnym wypadku nie do góry. I nie wiem w sumie, czy przykleiłem to z dobrej strony, ale to chyba nie jest ważne. I wtedy, słuchajcie, wsadzamy to tutaj i obraz nam się wyświetla. Także taki bajer. No dobra, wzięliśmy Jokera. Słuchajcie, no szkoda, że naprawdę, że nie mam baterii, bo z wielką chęcią bym to przetestował. Natomiast myślę, że damy radę sobie jakoś to zrobić. Tak jak już mówiłem, na moim Instagramie wam to wrzucę. Także w sumie czemu nie? Dobra, słuchajcie, przejdziemy sobie dalej. Tu jest oczywiście, słuchajcie, mnóstwo innych różnych naklejek, ale to nie będę wam pokazywać. Tutaj są głównie Batman, jest Flash, Wonder Woman chyba, tak mi się wydaje. Kto tu jeszcze jest? No Wonder Woman, Batman, Superman... Superman, Batman, no i my wzięliśmy sobie Jokera. No dobra, okej. W sumie całkiem sympatyczne, całkiem fajne, to odłóżmy sobie to może tutaj na bok.
Te naklejki to wrzucę tutaj na górę. Dobra, czyli słuchajcie, kolejna rzecz jest za nami. Zobaczmy, co jeszcze nas czeka w tym Pixelboxie. Dziobasty śmieszek, czyli licencjonowana kaczka do kąpieli w stroju Jokera. I to już, szczerze powiedziawszy, ja już widziałem wcześniej, bo mm, widziałem to u kogoś na Instagramie. Także słuchajcie, kaczuszka bardzo fajna, bardzo sympatyczna. Co prawda nie biorę, nie zażywam kąpieli w wodzie, no ale o, tak łatwo wychodzi, nawet nie trzeba otwierać. Okej, kaczka. Myślę, że e, myślę, słuchajcie, że chyba bardziej będzie dla kota do zabawy, <laughs> aniżeli dla mnie do kąpieli. Natomiast powiem wam szczerze, że kaczuszka sympatyczna. Także kolejna rzecz, moi drodzy, w tym Pixelboxie to szklanki na supermoc, czyli licencjonowany zestaw kieliszków z motywem Ligi Sprawiedliwych. I one, słuchajcie, prezentują się w ten otóż to sposób, czyli mamy tutaj Supermana, Flasha, Wonder Woman i Batmana. Ja to zaraz wszystko powyciągam i zobaczycie, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko wygląda z bliska. Natomiast no, ta druga kamera dzisiaj coś nie chce ze mną współpracować. Natomiast słuchajcie, wygląda to bardzo fajnie i powiem wam szczerze, że całkiem sympatyczne kieliszki. Co prawda ja nie piję za bardzo, ale no cóż. Dobra, mamy kieliszek z Batmanem. Mamy kieliszek z Supermanem. Mamy jeszcze dodatkowo dwa inne kieliszki i to są kieliszki właściwie, no Flash to wiadomo, jedna z moich ulubionych tutaj, jakby to powiedzieć, moich ulubionych z D C. No i oczywiście Wonder Woman. Także słuchajcie, cztery takie kieliszeczki. Przyznam wam się szczerze, że bardzo fajne, bardzo sympatyczne, tylko fokus proszę mi na szoty, kieliszki do szotów. Także słuchajcie, całkiem fajne, całkiem sympatyczne, więc cóż, ja myślę, że my przejdziemy sobie dalej. Ok, słuchajcie, kolejna rzecz, która jest dostępna w tym Pixelboxie i tutaj przejdziemy bardziej, myślę, że przejdziemy sobie bardziej do wspaniałej kobiety, czyli dostępna tylko w tym Pixelboxie, limitowana przypinka. No przypinki to standardowo tutaj e, zawsze, e, zawsze są i dodatkowo identyczne są wlepy. E, w tym miesiącu jest Wonder Woman jako e, przypineczka. Także całkiem fajna. Ja muszę, ja muszę sobie ogarnąć gdzieś te przypinki, bo powiem wam szczerze, że ja mam ich tyle, że gdzieś fajnie byłoby sobie je mniej więcej przypiąć. Także Wonder Woman jest, słuchajcie, z nami. Niech będzie i przechodzimy do ostatniej rzeczy. Ehm, chociaż może niekoniecznie, przedostatniej. Tajemniczy Nieznajomy, czyli licencjonowana figurka Batmana z serii Gods and Monsters. Nie mam bladego pojęcia, o co chodzi, ehm, bo nie za bardzo czaję się, jeżeli chodzi o Batmana. Yy, natomiast to jest Batman? To jest Batman? Figurka Batmana z serii Gods and Monsters. Okej, dobra, czyli mamy... O, tutaj to już w ogóle nie zobaczycie. Natomiast, słuchajcie, figurka prezentuje się w ten sposób. Były dodatkowo e, trzy różne figurki, jak sami zresztą widzicie.
No i słuchajcie, figurka jak figurka. Ja bardzo żałuję, że PixelBox nie ogarnia popów. To tylko tyle tak z mojej strony, także PixelBox, popy, popy, popy. Bo te duże figurki, przyznam wam się szczerze, że jest ciężko gdzieś tutaj postawić. Zresztą wiecie i znacie mnie doskonale, że ja te wszystkie figurki tak na dobrą sprawę nie wyjmuję ich z pudełek, żeby po prostu były właśnie w pudełeczku. Wtedy się nie niszczą i chociaż myślę, że może kiedyś coś się ogarnie. No i słuchajcie, ostatnia rzecz, która została, czyli ta rzecz, na którą wszyscy czekają najbardziej, czyli dostępna tylko w tym Pixelboxie, Pixelboxie Mini, limitowana koszulka. I jest to ubranie lodziarza, ale jak sami widzicie, tej koszulki tutaj nie ma. I pewnie się zdziwicie dlaczego. Nie ma jej dlatego, bo właśnie coś mi w tym Pixelboxie uderzało, więc go otworzyłem wcześniej. Nie było też, jak widzieliście, tego niebieskiego tutaj na górze. Musiałem sprawdzić, czy nic się nie potukło, czy wszystko było w porządku, ale jeżeli chodzi o koszulkę, to myślę, że zrobimy to w ten sposób. Tadam! Także słuchajcie, mamy koszulkę i powiem wam szczerze, że jest ona naprawdę fajna i naprawdę świetna. Ja już w niej, e, przyznam wam się szczerze, raz byłem, bo wyjąłem ją, żeby zobaczyć, jaka jest i kurczę, naprawdę świetna. Także słuchajcie, co do koszuleczek, to one są naprawdę świetne. Nie mam zielonego pojęcia, skąd jest ten koleś, natomiast no jak sami zresztą widzicie, ja sobie jeszcze tu sprawdzę na podglądzie. Słuchajcie, to jest Frozen Frosting i to jest koleś, bladego pojęcia nie mam z czego, natomiast koszulka jest naprawdę świetna, szkoda tylko, że nie biała. Na razie póki co wszystkie koszulki w Pixelboxach są <laughs> właśnie czarne. Także moi drodzy, podsumowując tego Pixelboxa, naprawdę fajne rzeczy. Powiem wam tak, te kieliszki są naprawdę świetnie wykonane i fajnej jakości, także w sumie spoko na jakieś imprezy. Kaczuszka jak najbardziej, aczkolwiek e, bardziej chyba dla kota zabawka, <laughs> bo tak jak mówię, średnio używam wanny. Ten reflektor, jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało, ale to myślę, że tak jak już mówiłem wcześniej, ogarnę wam jakieś zdjęcia w nocy e, i może wrzucę je po prostu na mojego Instagrama. Także coś będzie trzeba pomyśleć. Figurki jak to figurki, standardowo w moim wypadku idą po prostu do jednego pudełka i gdzieś tam je, powiedzmy, że kolekcjonuję, coś w tym stylu. Także moi drodzy, jeżeli chcecie zamówić oczywiście Pixelboxa, to linki do wszystkiego macie tam na dole w opisie. Ja mam wielką nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie zostawić łapkę, komentarz, subskrypcję. Wpadajcie też na wszystkie S M ki, czyli social media. Linki macie oczywiście w opisie do filmu. No i co? My będziemy się, słuchajcie, słyszeć w kolejnym Pixelboxie, jak tutaj przyjdzie, i to będzie już PixelBox sierpniowy. A co będzie w następnym? Nie mam pojęcia, bo to jest, jeśli dobrze pamiętam, o! Jeśli dobrze pamiętam, z reguły za każdym razem jest to chyba tajemnica. Nie wiem, nie widziałem, żeby coś było, ale to wiecie, wolę nie wiedzieć, wolę mieć niespodziankę, jak przyjdzie. Także ja wam za dzisiaj jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa.